Bitcoin kropka P L. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom którychś konkretnych kryptowalut, to dajcie proszę znać w komentarzu, co to mają być za projekty. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut wymień bitcoina kropka p l. Nim przejdziemy do konkretów, to mam dla Was dwa komunikaty. Właściwie pierwsze to jest podziękowanie, bowiem w ubiegłym materiale poniedziałkowym wspomniałem słów kilka na temat tego, że część osób, zresztą całkiem spora, okazało się, że wśród Was to grono jest zdecydowanie mniejsze, bo wielu, wielu w ogóle o tym nie słyszało, natomiast wśród ekspertów branżowych istnieje takie przekonanie, że Bitcoin ma deflacyjny charakter. Ja wypowiedziałem się na ten temat w nieco inny sposób i byłem przekonany, że wyleje się na mnie fala hejtu i jakieś wiadro pomyj. Nawet zaraz po wrzuceniu tego materiału na YouTube napisałem do Marty, że dzisiaj prawdopodobnie będziemy mieli gówno burzę w komentarzach, żeby była na to przygotowana. A tymczasem bardzo, bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, bo w komentarzach niezwykle kulturalne dyskusje, za co serdecznie Wam dziękuję, bo okazuje się, że tak naprawdę żadnego buractwa tutaj nie ma i naprawdę mamy mega, mega kulturalną społeczność. Bardzo mi miło to było widzieć, czytać te komentarze, na część z nich oczywiście podpisywałem, więc za to wszystko serdecznie Wam dziękuję. I jeszcze jeden komunikat, a mianowicie od października, czyli już właściwie od tego tygodnia, wracamy do nagrywania trzech materiałów tygodniowo, czyli znów słyszymy się w każdy poniedziałek, środę oraz piątek. Tak więc jeżeli macie jakieś propozycje e, kryptowalut, które miałem przeanalizować, to śmiało nie krępujcie się, dawajcie znać w komentarzach, a część tych projektów, które zaproponowaliście w, e, pod poniedziałkowym materiałem, zostanie przeanalizowana już w piątek, dlatego że pod ubiegłotygodniowymi materiałami nie było aż trzydziestu propozycji, a jeżeli nagrywam trzy materiały w tygodniu, no to biorę pod uwagę Bitcoina, Ethereum i trzydzieści waszych propozycji, więc część z tego, co zaproponowaliście w poniedziałek, zostanie także przeanalizowana już teraz, w najbliższy piątek, więc serdecznie Was oczywiście na piątkowy materiał zapraszam, a my tymczasem przechodzimy sobie do tego, co e, dzisiaj e, najważniejsze, czyli do notowań Bitcoina, którego cena widać, że w ostatnim czasie dość ładnie wzrastała, no ale zwyżka ta po raz kolejny zatrzymała się jednak w rejonie dwudziestu ośmiu tysięcy stu dolarów. To jest techniczny poziom, o którym mówiliśmy już jakiś czas temu i to jest ten poziom, w okolicy którego już w poniedziałek pojawiła się dość wyraźna reakcja podażowa, bo choć w pierwszej chwili Bitcoin wzrastał i przez moment zapłacić za niego trzeba było nawet ponad dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dolarów, no to finalnie całą poniedziałkową sesję zakończyliśmy na poziomie dwudziestu siedmiu tysięcy pięciuset siedmiu dolarów, czyli bardzo, bardzo wyraźny spadek, dość silna reakcja podażowa, która wprost wskazuje, że kupujący przynajmniej na ten moment nie mają wystarczająco siły, czy nie mieli wystarczająco siły do tego, by ten opór pokonać, co zwiększać może prawdopodobieństwo wystąpienia w najbliższym czasie kolejnego ruchu spadkowego na notowaniach czołowej kryptowaluty. Jeżeli tak się stanie, no to oczywiście jednym z ciekawszych poziomów, do którego Bitcoin mógłby zmierzać, wydaje się rejon ostatnich dołków, a więc znowu granica nawet dwudziestu pięciu tysięcy dolarów wchodzi w grę, jeżeli chodzi o możliwy pułap cenowy, do którego notowania B T C mogłyby zmierzać, więc no tak w perspektywie krótkoterminowej szczególnie optymistycznie to nie wygląda. Oczywiście sytuacja mogłaby się diametralnie zmienić w momencie, w którym Bitcoin nagle wystrzeliłby powyżej granicy dwudziestu ośmiu tysięcy stu dolarów, no ale nie zanosi się, aby coś takiego miało nastąpić dzisiaj czy jutro. Szczególnie, że jak spojrzymy sobie na wiele innych projektów, no to tam też, nie powiem, że na wszystkich, ale na większości jednak e, dominuje tendencja spadkowa i pewien pesymizm. Podobnie jest chociażby w przypadku Ethereum, którego kurs nie dotarł co prawda do granicy tysiąca siedmiuset dziewięćdziesięciu dolarów. Wyrównaliśmy te wierzchołki z końca sierpnia i w poniedziałek mieliśmy bardzo wyraźną reakcję podażową. Spadek, przypomnę, o ponad cztery procent, w efekcie czego na wykresie powstała nam formacja objęcia bessy. Wczoraj spadek już zdecydowanie mniejszy, natomiast widzimy, że dzisiaj, czyli w środę o poranku, kurs E T H podejmuje próbę spadku poniżej technicznego wsparcia w wysokości tysiąca sześciuset pięćdziesięciu pięciu dolarów. Mówiliśmy o tym pułapie już w ubiegłym tygodniu, ale mówiliśmy o nim także w poniedziałek. Jeżeli dzisiejsza świeca dzienna zamknie się na obecnym bądź niższym poziomie, no to w mojej ocenie należy przygotować się będzie na możliwość dalszej wyprzedaży, dla której oczywiście realnym zasięgiem numer jeden jest najbliżej położone wsparcie wyznaczone na podstawie ostatnich minimów, czyli tysiąc pięćset pięćdziesiąt dolarów, ale w mojej ocenie nie można wykluczyć także spadku niżej, do granicy tysiąca pięciuset albo tysiąca czterystu dwudziestu pięciu dolarów. Tam zlokalizowane mam dwa kolejne poziomy, więc trzy, trzy poziomy wsparcia względnie blisko siebie, od tysiąca pięciuset pięćdziesięciu do tysiąca czterystu dwudziestu pięciu dolarów i myślę, że w tym kierunku właśnie E T H będzie zmierzać. Spadków myślę, że możemy oczekiwać także na notowaniach Immutable I M X, projekt, którego kurs bardzo ładnie odbił, tu już akurat wcześniej, bo dwudziestego drugiego września, od technicznego oporu w wysokości sześćdziesięciu ośmiu centów. No i jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana w najbliższym czasie, powinniśmy znaleźć się przy poziomie pięćdziesięciu trzech centów, a w przypadku zejścia poniżej możemy zmierzać dalej na południe, czy to w kierunku czterdziestu ośmiu, czterdziestu ośmiu i pół centa, czyli powiedzmy chodzi o poziom wyznaczony na podstawie dołków z połowy września, albo dalej kolejne wsparcie. Ja mam zlokalizowane niestety, ale dopiero w wysokości trzydziestu ośmiu centów. Jest to poziom wyznaczony na podstawie dołków z listopada oraz z grudnia ubiegłego roku, więc kto wie, kto wie, być może ta wyprzedaż będzie kontynuowana jeszcze nieco dłużej. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście i notabene kolejnym projektem, który wykazuje pewną przestrzeń do kontynuacji rajdu spadkowego, jest Lisk. Popularny Lisek, który odbił się od oporu w wysokości siedemdziesięciu siedmiu i pół centów. Ciekawy poziom testowany w czerwcu i na początku lipca jako wsparcie, teraz testowany jako opór. Wcześniej był testowany oczywiście już z końcem września, kiedy to również pojawiła się reakcja podażowa, teraz też pojawiła się reakcja podażowa, więc jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, no to w mojej ocenie zasięg jest właściwie jeden najważniejszy, czyli rejon sześćdziesięciu ośmiu centów. To jest poziom testowany w listopadzie, poziom testowany w grudniu, oczywiście ubiegłego roku, poziom testowany w czerwcu, sierpniu oraz wrześniu tego roku, więc no bardzo, bardzo ważny punkt wsparcia, do którego myślę, że Lisk będzie w najbliższym czasie podążał, czyli mamy wycenę poniżej siedemdziesięciu czterech centów, ja stawiam na spadek do sześćdziesięciu ośmiu. Kolejnym projektem, który z kolei wyróżnia się już na tle szerokiego rynku kryptowalut, jest THORChain. W tym przypadku mieliśmy w ostatnim czasie oczywiście też jakieś spadki, też widać, że w poniedziałek wyprzedaż o pięć i pół procent, natomiast ogólnie rzecz biorąc notowania THORChaina od połowy czerwca zaliczyły dość wyraźny wzrost. Chyba najbardziej dynamiczna zwyżka miała miejsce w mniej więcej w połowie sierpnia, ale ogólnie rzecz biorąc, licząc od dołków z czerwca, mieliśmy wzrost z poziomu siedemdziesięciu ośmiu centów do poziomu dwóch dolarów i dwudziestu sześciu centów, więc naprawdę spektakularny rajd wzrostowy. Wzrost, który przyczynił się do pokonania kilku technicznych stref oporu, z których ostatnia to jest przedział pomiędzy dolar dziewięćdziesiąt dwa, dolar dziewięćdziesiąt pięć centów, w efekcie czego THORChain znalazł się w pewnym momencie na najwyższym poziomie od sierpnia ubiegłego roku. Kolejny opór to była bariera dwa dwadzieścia, od niej się akurat odbiliśmy. No i w wyniku tych obserwowanych od trzech dni spadków wróciliśmy w rejon pokonanego wcześniej oporu. Teraz jest to strefa, która stanowi naturalne wsparcie, więc zobaczymy, czy przypadkiem pojawi nam się tu w najbliższym czasie jakaś reakcja popytowa. Gdyby tak się stało, gdyby kurs był w stanie odbić się od tego pułapu, no to moglibyśmy oczekiwać dalszego wzrostu znowu, czy to w rejon dwa dwadzieścia, czy dalej do pokonanej już jakiś czas temu linii tendencji wzrostowej, czyli powiedzmy dwa sześćdziesiąt, albo nawet w rejon trzech dolarów, czyli rejon szczytów z lipca i sierpnia ubiegłego roku. Natomiast bardzo, bardzo ważne będzie to, czy odbijemy od obecnie testowanego wsparcia, bowiem gdybyśmy nie odbili, gdyby rynek zam-, osunął się poniżej, zamknął świecę dzienną poniżej tego pułapu, no to niestety, ale, ale należałoby przygotować się na możliwość spadku w rejon dolara sześćdziesięciu pięciu centów, więc tu trzeba jeszcze chwileczkę poczekać, aż rynek się określi, czy odbijamy, idziemy w górę, czy jednak spadamy i lecimy do kolejnego wsparcia. Niemniej jednak jest to projekt, który tak strukturalnie pod względem wykresu wygląda zdecydowanie bardziej optymistycznie niż wiele projektów kryptowalutowych. Takiego optymizmu nie widać jednak na notowaniach WorldCoina. I teraz tak, to jest projekt, który wyjątkowo musimy przeanalizować z perspektywy interwału czterogodzinnego, dlatego że jak zerkniemy na D jeden, to zauważymy, że nawet nie ma tu za bardzo co analizować, bo mamy strasznie krótką historię notowań. Co do zasady, musicie zdawać sobie sprawę, że jak mamy tak krótką historię notowań, to skuteczność tej analizy też nie będzie tak duża jak w przypadku projektów, gdzie ta historia jest zdecydowanie większa. Natomiast jak zerkniemy sobie na interwał czterogodzinny, no to coś będziemy w stanie tam wyznaczyć. Niestety, zwyżka, którą obserwowaliśmy, nie dotarła do technicznego oporu. Jak mam wyznaczony taki pułap wysokości dolara dziewięćdziesięciu pięciu centów. Tam się nie znaleźliśmy, od pewnego czasu spadamy, a spadki przyczyniły się do pokonania wsparcia w wysokości dolara i sześćdziesięciu czterech centów. Jeżeli więc wyprzedaż będzie kontynuowana, no to w mojej ocenie jednym z ciekawszych poziomów jest granica dolara i trzydziestu czterech centów. Wiem, że tu była fałszywie wybijana, natomiast wcześniej była testowana dwukrotnie jako wsparcie, później właściwie to moglibyśmy zaliczyć, więc trzykrotnie jako opór. Tu była fałszywie wybita, po czym i tak rynek bardzo ładnie ją respektował, więc ja tego poziomu jeszcze w żaden sposób nie lekceważę i uważam, że granica dolara i trzydziestu czterech centów to jest naprawdę bardzo ciekawy, bardzo fajny poziom, do którego notowania tego projektu mogą w najbliższym czasie zmierzać. My przechodzimy dalej. CoinWeb, projekt, którego kurs odbił się od oporu zlokalizowanego w wysokości jeden przecinek siedem centa, mniej więcej u mnie na wykresie zero zero jeden siedemdziesiąt dwa. Na przestrzeni ostatnich dni mieliśmy dość wyraźny spadek. No i jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, w mojej ocenie jednym z ciekawszych poziomów wsparcia, do których rynek mógłby dążyć, jest granica jeden przecinek cztery centa, czyli zero zero jeden czterdzieści. No ewentualnie dalej kolejne wsparcie to już wyznaczamy sobie na podstawie dołków z grudnia i stycznia. Grudzień ubiegłego roku, styczeń tego roku, czyli bariera zero zero jeden trzynaście, więc myślę, że tu jak najbardziej za chwilę możemy mieć zjazd, przynajmniej właśnie w granicę jeden i cztery dziesiąte centa. Przechodząc dalej, S S V Network, projekt, którego kurs miał bardzo fajne odbicie wzrostowe, przede wszystkim w połowie września, natomiast później ustabilizował się. Mamy tendencję boczną pomiędzy poziomem wsparcia w wysokości piętnaście sześćdziesiąt a takim lokalnym oporem gdzieś siedemnaście pięćdziesiąt sześćdziesiąt. W wyniku obserwowanych od początku tygodnia spadków notowania S S V Network powróciły w rejon dolnego ograniczenia tego układu, no i póki co nie widzę tu jeszcze żadnej ponadprzeciętnie dużej reakcji popytowej, która wskazywałaby na odbicie. Oczywiście nie należy w środę o poranku o godzinie siódmej czterdzieści siedem, jak ja to nagrywam, e, analizować czy interpretować dzisiejszej świecy, bo ona może się zamknąć na najróżniejsze sposoby. Może być tak, że wieczorem po tych porannych spadkach nie będzie śladu, będzie po nich tylko knot, a finalnie sesję zamkniemy wzrostowo i byłby to sygnał byczy, byłby to sygnał wskazujący na odbicie od tego wsparcia i mógłby on napędzić nam podbicie wzrostowe. Jeżeli jednak sesję dzisiejszą zakończymy poniżej poziomu piętnaście sześćdziesiąt, no to niestety, ale będzie trzeba przygotować się na możliwość dalszej wyprzedaży, a zasięgami dla dalszej wyprzedaży mogą okazać się oczywiście okolice tych ostatnich sierpniowych czy wrześniowych dołków, a więc granica trzynastu dolarów i powiedzmy sześćdziesięciu centów, albo dalej kolejne wsparcie w wysokości dwunastu dolarów i pięćdziesięciu centów. I tu musimy troszeczkę sobie ten wykres oddalić, to zauważycie, że to jest poziom, który bardzo ładnie już we wrześniu, w październiku, w listopadzie, grudniu ubiegłego roku był testowany jako opór, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny punkt. No i niestety wiele będzie zależeć od tego, co wydarzy się dzisiaj w ciągu dnia, natomiast biorąc pod uwagę, co dzieje się na szerokim rynku kryptowalut, nie zdziwiłbym się jakoś szczególnie, gdyby to wsparcie zostało po prostu pokonane. Przechodząc dalej, kolejny bardzo ciekawy projekt, w sensie ciekawy technicznie projekt, czyli Tellor. Projekt, którego kurs zaliczył no, spektakularny rajd wzrostowy, tu chyba nie ma co do tego żadnych wątpliwości, bo dwudziestego trzeciego sierpnia mieliśmy wycenę na poziomie dziewięć trzydzieści mniej więcej, a dwudziestego siódmego września mieliśmy wycenę na poziomie sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, więc no, skala wzrostu była przepotężna. Oczywiście ostatnie dni przyniosły spory spadek i zobaczymy, gdzie ta wyprzedaż się zatrzyma, ale zbliża się ona do ciekawej konfluencji wsparć. Z jednej strony tu na podstawie tych wierzchołków z połowy września moglibyśmy kreślić wsparcie, z drugiej strony niewiele niżej przebiega nam linia tendencji. Nie wiem, na ile ta linia tendencji będzie jeszcze istotna, bowiem ona dość dawno nie była testowana. Właściwie w tym roku rynek jej dokładnie nie testował. Testowaliśmy ją bardzo ładnie w ubiegłym roku. Najpierw maj, czerwiec, początek, e, lipca jako wsparcie. Później tu była testowana jeszcze we wrześniu, najpierw jako wsparcie, później jako opór e, oraz była testowana z początkiem listopada i w grudniu jako opór. Natomiast w tym roku żadnego dokładnego testu nie było. Tu jak rynek się do niej zbliżył, to i tak ją fałszywie wybił, więc mieliśmy no, niedokładny test. Natomiast jeszcze tę linię na wykresie mam. Być może ona już żadnego większego znaczenia nie będzie miała. Zobaczymy, czas pokaże, wtedy najwyżej będziemy ją usuwać, no ale to jest najbliżej położone wsparcie, na które warto będzie tutaj zwracać, zwracać uwagę. No i zobaczymy, w którym momencie pojawi się jakieś odbicie, które mogłoby ewentualnie zapoczątkować rajd wzrostowy, bo jeżeli ten byłby kontynuowany, no to tak naprawdę moglibyśmy wskazywać na potencjalny zasięg dla wzrostów gdzieś granicę ponad, ponad pułapem siedemdziesięciu trzech dolarów. Tu już warto zerkać na, albo nawet dalej powyżej osiemdziesięciu dolarów. Tu już warto zerkać sobie oczywiście na interwał tygodniowy, brać pod uwagę szczyty z sierpnia dwudziestego roku, szczyty z listopada dwudziestego pierwszego roku, więc no ten przedział tutaj mógłby się bardzo, bardzo mocno zwiększyć dla dalszego wzrostu. My idąc dalej zerknijmy sobie na Nakamoto Games, projekt, który też w ostatnim czasie, tu w tym roku, bardzo ładny wzrost. Z początkiem roku byliśmy przecież na pułapach bliżej sześciu, sześciu i pół centa, a teraz jesteśmy na poziomie siedemdziesięciu dwóch centów.
To, co przykuło moją uwagę, jak analizowałem Nakamoto Games, to jest to, że jest to projekt, który dość ładnie wypełnia znamiona zasady zmiany biegunów, czyli poziom tu testowany jako opór, następnie testowany jako wsparcie, tu testowany jako opór, tu testowany jako wsparcie, tu testowany jako opór, tu testowany jako wsparcie, więc naprawdę dość ładnie to wszystko e, wyglądało. Oczywiście powstaje teraz pytanie, dokąd pojawią się dalsze wzrosty i czy przypadkiem wcześniej nie wystąpi korekta, bo korekta mogłaby się pojawić i mogłaby ona sprowadzić nam notowanie Nakamoto Games nawet w rejon sześćdziesięciu centów. Natomiast jeżeli zwyżka ta będzie kontynuowana, to ja mam wyznaczone kolejne opory odpowiednio w wysokości dziewięćdziesięciu centów, dolara i dwudziestu centów oraz dwóch dolarów i trzydziestu trzech centów. Ja pokazuję Wam to na interwale tygodniowym, natomiast proponowałbym, bo nie wiem, czy tu będziemy w stanie to tak na szybko zrobić, wziąć sobie, odpalić po prostu Nakamoto Games z perspektywy interwału dziennego i jak odpalicie sobie interwał dzienny, no to przeskrolować ten wykres, wtedy zauważycie, że te poziomy, które wyznaczyłem, czyli odpowiednio dziewięćdziesiąt centów, dolar dwadzieścia dwa trzydzieści trzy, to nie są żadne losowe poziomy. One co prawda nie były testowane po pięć, sześć, dziesięć razy, tylko raczej po dwa. Ale mimo wszystko najpierw jako wsparcie, później jako opór, najpierw jako wsparcie, później jako opór, najpierw jako wsparcie, później jako opór, więc mimo wszystko widać, że rynek respektował te poziomy z dwóch stron, więc są one dość ciekawe i być może w tamtym kierunku będziemy zmierzać. My przechodzimy dalej do notowań Litecoina, którego kurs był bliski stworzenia prowzrostowej formacji odwróconej głowy z ramionami, ale do niczego takiego przynajmniej na tym etapie jeszcze nie doszło. Ja o tym układzie prowzrostowym mówiłem już chyba kiedyś. Chodziło o to, że tu mogło być potencjalne lewe ramię, głowa, prawe ramię, a opór w wysokości sześćdziesięciu dziewięciu dolarów stanowił linię szyi, pokonanie której mogłoby zwiastować dalszy rajd wzrostowy, czy to w kierunku siedemdziesięciu trzech, bądź dalej osiemdziesięciu dwóch dolarów. Nic takiego się jednak nie wydarzyło, dlatego że w momencie, kiedy rynek zbliżył się do granicy sześćdziesięciu dziewięciu dolarów, pojawiła się dość wyraźna reakcja podażowa. W poniedziałek mieliśmy spadki o trzy procent, wczoraj mieliśmy spadki już nieco mniejsze, zero przecinek siedem procent, no i dziś mamy spadki o jeden przecinek siedem procent. Jeżeli wyprzedaż będzie kontynuowana, to stawiam na to, że Litecoin w najbliższym czasie znajdzie się na pułapie sześćdziesięciu dwóch dolarów i pięćdziesięciu centów, a w przypadku ewentualnego zejścia poniżej tego pułapu mógłby zniżkować dalej gdzieś w rejon ostatnich dołków, czyli powiedzmy pięćdziesiąt osiem dolarów i pięćdziesiąt centów, bądź jeszcze niżej do granicy pięćdziesięciu dolarów. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Polkadot, a trzeba powiedzieć wprost, nie dzieje się wcale dobrze. Oczywiście jest to projekt, który od długiego już czasu, bo od maja ubiegłego roku utrzymuje się wewnątrz równoległego kanału spadkowego. Na uwagę zasługuje to, że w tym roku nie znaleźliśmy się jeszcze w rejonie dolnego ograniczenia tego zakresu i trzymajmy kciuki, żebyśmy się tam nie znaleźli, bo to oznaczałoby wyprzedaż sromotną, to naprawdę byśmy zjeżdżali grubo, grubo. Natomiast zdaje się, że możemy w najbliższym czasie na notowaniach Polkadot doświadczyć spadku w rejon trzech dolarów i pięćdziesięciu centów. Jest to projekt, którego kurs zaliczył oczywiście dość ładne podbicie przede wszystkim w niedzielę, natomiast już w poniedziałek pojawiła się dość wyraźna reakcja podażowa. Zwróćcie uwagę też, na jakim poziomie to się stało. Tu był opór, tu było wsparcie, tu było wsparcie, tu był opór, ten sam poziom. Notabene to są te same rejony co dołki z końca grudnia, więc no fajna strefa, fajna techniczna strefa. Reakcja podażowa, w wyniku której obecnie testujemy sobie dołki wrześniowe. Natomiast możemy tutaj dopatrzyć się formacji takiej konsolidacji. Jest klasyczny ruch boczny, były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. Biorąc pod uwagę, że wcześniejszy ruch był spadkowy, zwiększa to prawdopodobieństwo wybicia dołem, a gdyby tak się stało, to w mojej ocenie notowania Polkadot mogłyby zmierzać właśnie w kierunku trzech dolarów i pięćdziesięciu centów, bo tam miałbym wyznaczony kolejny poziom wsparcia. Nie wiem, czy to z perspektywy interwału dziennego będę Wam w stanie pokazać, więc przejdźmy sobie na interwał tygodniowy i zauważycie, że to jest poziom wyznaczony na podstawie dołków tak naprawdę z drugiej połowy dwudziestego roku, czyli sierpień, wrzesień, październik, listopad tak naprawdę, no to, to jest ten pułap, czyli mniej więcej trzy dolary pięćdziesiąt centów. Oczywiście nie jest to poziom wyznaczany co do centa, to może być równie dobrze trzy pięćdziesiąt pięć. Chodzi po prostu o pewien rejon, do którego możemy w najbliższym czasie na notowaniach Polkadot sobie tutaj e, zmierzać. Z mojej strony to było na tyle. Ja bardzo serdecznie oczywiście dziękuję Wam za e, obejrzenie tego materiału. Jeżeli on Wam się w jakiś sposób podobał, był przydatny, zostawcie proszę łapkę w górę, w komentarzu dajcie znać, jakie coiny mam przeanalizować dla Was w przyszłym tygodniu, a ja przypominam, że wracamy do trzech analiz w tygodniu, czyli w tym tygodniu jeszcze słyszymy się oczywiście w piątek. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego dla Was. Trzymajcie się. Cześć!